Już jesteśmy w Amsterdamie.
Tak.
Tak, doczekałam się w końcu.
Opowiadaj. Co my tu widzimy?
Stacja centralna dworca kolejowego.
Będzie fajnie? Nie będzie nam lało na głowę?
Jak nie utopimy się w deszczu. <laughs>
A może nie utopimy, co?
Zobaczymy.
Może w kanale się utopimy.
Może ty. To pada, jak zwykle pada. Jak ty coś wymyślisz, to zawsze pada.
Cieszysz się, że tu jesteś? Bardzo chciałaś tu być.
Tak. Mhm.
Wchodzimy w dystrykt, który wszyscy znają. Czerwonych latarni. No to nie chodzi o to, że były tu czerwone latarnie, tylko takie napisy były czerwone wszędzie. I jak było ciemno wieczorami, to wtedy tylko te czerwone
Wieczorami było ciemno.
znaki były wszędzie widoczne i wtedy tam marynarze, którzy przypływali tutaj, wiedzieli, gdzie należy się udać.
I wtedy były.
No tak wygląda taka kamienica. Są takie drzwiczki do każdej z pań. I na górę się chyba idzie wtedy. No i więcej nie powiem, co się dzieje dalej.
Co ciekawe jest, że po środku tego dystryktu czerwonych latarni, który tutaj widzimy, stoi najstarszy budynek Amsterdamu, czyli kościół z 1306 roku. Z perspektywy kamerki może tego nie widać, ale te dwa budynki się ku sobie mają. Homo Monument. Jest to płyta granitowa w kształcie trójkąta o długości 10 na 10 na 10. I jest to monument upamiętniający homoseksualistów, których naziści zmuszali do noszenia opasek na ramionach, tak jak Żydów, tylko ich opaski miały różowe właśnie trójkąty na nich. Stąd właśnie ten monument. Jesteśmy przed słynnym amsterdamskim muzeum, przed domem Anne Frank i muszę powiedzieć szczerze, że nie tego się spodziewałem, ponieważ wygląda to dość dziwnie i spodziewałem się jakiejś małej kamieniczki malutkiej, a tutaj dostajemy przynajmniej z zewnątrz taki kloc nowoczesny, przeszklony. Zobaczymy, jak będzie w środku. Jesteśmy w muzeum Vincenta van Gogha. Lubisz Vincenta van Gogha?
Uwielbiam.
Czyli nie?
Nie no, ładnie malował, ale tak z tego, co się orientuję i z tego, jak jest przedstawiony w filmach biograficznych, był tym typem człowieka, za którym nie przepadam. Więc nie byłby moim kolegą, ale malował ładnie.
To dlatego, że był rudy?
Tego nie powiedziałam.
Ale pomyślałeś.
Nie.
Wyszliśmy właśnie z Muzeum Vincenta van Gogha, które tutaj się znajduje. Jak Ci się podobało?
Może być, ale potem jak się dowiedziałam, ile kosztowało, było mi trochę smutno.
Czy wydałabyś tyle pieniędzy jeszcze raz?
Gdyby mi dali na wynos jakiś obraz, żebym sobie w domu powiesiła, to może.
Tak. 19 euro od osoby.
Masakra. Nie będzie dzisiaj obiadu.
Dzięki, Vincent.
Mambo, me gusta el mambo. I like it mambo.
Jesteśmy w Bloemenmarkt. Jest tu wiele różnych bulw do kupienia.
Nasiona.
Nasion.
Marihuany do kupienia też.
Tak.
I najdroższe nasiona z AK-47, które mieliśmy okazję spróbować, naprawdę dają kopa.
Skąd wiesz? O, kurczaczki rzeczywiście. Jak kupić sobie tulipany, sztuczne tulipany albo takie bulwy tulipanów. Wyglądają jak jakieś cebule. To chyba są cebule, nie? Tulipana.
Tak, to są cebule, które się wkłada do ziemi i z tego wyrasta tulipan.
A nie je się tego?
Nie.
A można zjeść?
Ale już nie będzie tulipana wtedy.
A co będzie?
Sraczka?
<laughs> W brzuchu mi nie urośnie tulipan?
Chyba nie.
A tu jak ładnie, pięknie w środku, zobacz. Kupiliśmy sobie fryteczki. Ponoć najlepsze w mieście.
Tak mówią przewodniki.
Dobre?
Mhm.
Wchodzimy do Begijnhofu. Beginki to był taki zakon kobiet niezamężnych bądź owdowiałych, które się zajmowały starszymi i żyły pobożnie i w ubóstwie. I właśnie tutaj był ich kwatera. Tutaj widzimy najstarszy drewniany budynek w Holandii z 1465 roku. O.
Mambo, me gusta el mambo. I like it mambo.
Mimo że ostatnia Beginka zmarła w 1971 roku, to według tablicy informacyjnej, która tutaj wisi na ścianie, nadal mieszkają tutaj same kobiety. I jest ich tutaj ponoć 108 mieszkających w tych kamieniczkach. Pytanie, co jak któraś będzie chciała sobie narzeczonego zaprosić, ale tablica tego nie wyjaśnia. Mam zooma, więc nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, ale wiele takich kamieniczek w Amsterdamie ma na swoim szczycie haki. Tutaj widać taki hak na górze. I one służyły do tego, żeby przerzucić przez nie linę. I z racji tego, że te kamieniczki są raczej wąskie i trudno się po nich drapuje i wnosi coś na górę, to służyły jako takie dźwignie. O, może to będzie lepiej widać. Żeby ciężkie przedmioty przetransportować na górę. I Kaka jeszcze wyczytała, co?
Że wielu turystom błędnie wydaje się, że te wszystkie budynki się pochylają.
O.
No chociaż, no kurczę, popatrzmy, no one się pochylają, ten ostatni, no to jest normalnie krzywy. Ale podobno było to zrobione specjalnie, żeby właśnie ułatwić wnoszenie tych towarów na górę.
Jeszcze coś o oknach mówiłaś też.
Że podobno można je łatwo wyciągnąć całe z ramu, jak jest gorąco, to sobie tak wietrzą mieszkania i te okna całkiem wyjmują.
I przy okazji można też coś włożyć ciężkiego, tak? Z poziomu ulicy.
Dokładnie tak. Tak.
Idziemy teraz zobaczyć najwęższą kamienicę w Amsterdamie, która ma 2 metry i 2 centymetry.
O, dlaczego tak mało?
A dlaczego taka wąska? Hmm?
No pytam się ciebie, ty jesteś przewodnikiem.
Ponieważ w czasach, kiedy budowano tą kamienicę, podatek miejski płaciło się od szerokości danego budynku. Więc jakiś mądry pan wymyślił sobie,
Taki holenderski odpowiednik ciebie?
tak,
Mhm.
holenderski cwaniak, nazwijmy go Januszem, postanowił zrobić sobie kamienicę taką wąską, a długą, żeby mu zdziercy nie zabierali pieniędzy.
Teraz w tym miejscu znajduje się herbaciarnia. Można sobie tutaj wejść, posiedzieć sobie w najwęższej kamieniczce. Chcesz tu wejść?
Do herbaciarni?
No.
I coś mi tam kupisz?
Tak właśnie działają dźwignie. Jesteśmy na rynku w Amsterdamie, największym z rynków. Kaka. Przyszliśmy tutaj, żeby pożreć oryginalne stroopwafle. I szukamy właśnie tego miejsca. A przy okazji czujemy różne inne zapachy. Przede wszystkim rybne zapachy.
Rybkę.
Dobre?
Dobra.
No to jemy, bez nagrywania.
Śluza na rzece Amstel ułatwia niemieszanie się słonej i słodkiej wody, dzięki czemu w Amsterdamie kanały są słodkowodne.
Ten budynek, który tam widać, to jest teatr muzyczny podobno. <clears throat> I obok, taki również z cegłą, ale z takimi elementami jakby jasnymi, takimi jakby stalowymi, jest podobno Urząd Miasta. I taka gra słów tutaj następuje, że ten kompleks, jako że jest architektonicznie bardzo podobny, nazwano Stopera. Opera wiadomo od opery, a to syty to chyba od sztat, jako że jakoś tak, jako że tam Rada Miasta jest.
Stadhuis jakoś tak.
I Alusek się śmieje, że brzmi to zupełnie jak Stopera N.
To mogła być twoja reklama. Nie pamiętam jaka nazwa, Aflofarm czy coś tam.
Polfarma.
Znajdujemy się przed budynkiem, przed Muzeum Ermitażu w Amsterdamie. I tutaj nazwa nie jest przypadkowa, ponieważ jest to filia tego słynnego Ermitażu w Petersburgu. Jak to się stało, że filia rosyjskiego muzeum się znajduje w Holandii, wytłumaczy nam Kalinda.
Podobno jakiś car, Piotr Wielki, <laughs> uczył się tutaj budowy łodzi i tak mu się tutaj spodobało, że postanowił utworzyć tutaj filię swojego muzeum.
Mam nadzieję, że ta historia jest prawdziwa, ponieważ jej nie sprawdziłem. Możemy się tu zatrzymać i opowiedzieć wszystkim o symbolu, o logo Amsterdamu, o herbie Amsterdamu, który są właśnie te trzy X-y. I to nie jest tak, jak pewnie dużo ludzi myśli, że jest to symbol jakiś pornograficzny albo logo Dystryktu Czerwonych Latarni. Po prostu jest logo Amsterdamu. Od dawna te trzy X-y ponoć mogą symbolizować, tak niektórzy historycy twierdzą, trzy największe postrachy Amsterdamu, średniowiecznego Amsterdamu, to znaczy pożar, powódź i dżumę. Także to nie jest wcale taki mały znak i możemy go znaleźć wszędzie, bardzo dużo wisi flag dookoła i w witrynach są te znaki. Nawet dostaliśmy ostatnio klopsy z zatkniętą taką małą flagą właśnie z takim znakiem.
To był znak od pani, że można się tam spodziewać dżumy.
Dokładnie.
Ten budynek przed nami to Waag, czyli część starych murów miejskich. Kiedy mury upadły, żeby miasto mogło się poszerzać, budynek się ostał i potem wiele różnych ról pełnił później. Między innymi był siedzibą gildii chirurgów i w tej to siedzibie Rembrandt namalował swój słynny obraz Lekcja anatomii doktora Tulpa.